Cześć, z tej strony Oliver J. I dzisiaj nagrywam pojedynek limitkami Mbappé kontra Lindelöf. Wybrałem sobie Manchester United kontra Paryż. Wziąłem sobie 5 saszetek i jak będzie dogrywka, to mam jeszcze tu saszetki. No i jak będzie Lindelöf czy Mbappé na samym zawodniku, to 2 punkty, a jak inny, to 1 punkt. No to otwieramy. Pierwsza naklejka to jest Paul Aguilar. I mamy pierwszy punkt dla Paryżu. Marquinhos. Joe i Leonatel. Firmino i Shaqiri. I mamy drugi punkt dla Paryżu. Co się cieszą też chłopacy, że strzelili gola. Druga saszetka. Rafael Varane. No i mamy trzeci punkt dla Paryżu. Paredes i Verratti. Blaugranas, to jest chyba z Barcelony. Liverpool i Lazio Rzym, czy jak tam. Trzecia saszetka. Manchester United coś cicho na razie, ale zobaczymy. Schalke. No i pierwsza taka naklejka. Ją jeszcze nie miałem, pierwsza taka fajna. I album z 2017. Jest to Ajax, nie wiem. Juventus, Bernardo Ramsey i Sadio Mane i Salah z Liverpoolu. Czwarta saszetka. João Metim i Robertson. I mamy pierwszy punkt. Rashford strzela gola. Atletico. Casemiro. I mamy czwarty punkt dla PSG czy Paris. No i ostatnia saszetka. Myślę, że nic już nie wpadnie od O, mamy Paris. Chciałam powiedzieć, że myślę, że nie wpadnie od Manchester United. Mamy Lazio Rzym, czy jak? O, mamy 94.
Znowu Lazio Rzym chyba. I Ajax znaczek. Wow, ale fajnie. Ja się cieszę, że Ajax. No, fajny pojedynek. Ja się cieszę na Ajax znaczek. No i co? Proszę łapkę w górę, subskrybować. Łapki do góry, no i co? To by było tyle na dzisiaj i co? Zapraszam na inne odcinki. Pa!